Wielka śmierdząca gira chce mnie udusić swoim smrodem! Nie! Znowu muszę znaleźć czternaście glutów! Tego zasmarkanego nosa i tej stopy! Jest pierwszy glut, szybko! A! Nie, nie kichaj na mnie, nie kichaj na mnie, śmie! U, w ostatniej chwili mogę oddychać! Jeżeli znajdę czternaście glutów, to jest tu nowe zakończenie. Dowiemy się, co się tutaj wydarzyło. Szybko, potrzebuję kolejnych glutów. Nie, no znowu ta noga, tu jest coraz gorzej. Tu jest o wiele trudniej niż z tym nosem. Wcześniej chodził tylko ten wielki kinol, a teraz jeszcze ta gira chodzi po każdej stronie. Szybko wejdźmy tutaj do podziemi i teraz czas znaleźć kolejnego gluta. Jest już kolejny glut, ale ja, ja mam dwa. Ej, to my chyba zaraz wyjdziemy. Halo, halo, zapowiada się bardzo łatwo. Okej, tutaj jakaś karta jest potrzebna i wydaje mi się, że to tutaj może być wyjście. Tu dlaczego tu nic nie ma? Bo to jest tylko skrytka. Skrytka przed tą wielką, śmierdzącą stopą. A, tu można bić ludzi, ale ja, ja, dobra, ja to kupuję, ja to kupuję. I będziemy normalnie bić ludzi. O, o tak o. Gdzie są ludzie? Gdzie są ludzie? Nie wiem, gdzie są ludzie i nie wiem, gdzie są kolejne gluty. A! Nie, no Giro, zostaw. O, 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 mogę oddychać, jest dobrze. No nie, no co ona z dwóch stron wyskakuje? Muszę uciec tak, żeby mnie nie dorwała ta gira. O nie, nie, no serio? Gdzie ona mi tu śmierdzi? Tu jest jakaś kłódka. Odejdź ode mnie, śmierdzisz! O, o, i patrzcie, normal... <laughs> normalnie mogę podejść do kogoś i zrobić o tako, pyk i leży. <laughs> Dobrze, będziemy tutaj zaraz walić ludzi, jak będą nas gluty gonić. O, widzę kolejny glut. O, trójka jest czerwona. Czerwona jest trójka, trzeba to zapamiętać, trójka jest czerwona. Na pewno nie da się tego zmienić, nie da się. Czerwone jest trzy, czerwone jest trzy, czerwone jest trzy. Widzowie, musicie to też zapamiętać. A! Nos, nos, nos z glutami, ratunku. A ty masz. <laughs> O jest. Co to jest? Mamy już trzy gluty, więc nie jest źle. Tylko fajnie, bo jeszcze jedenaście by się przydało. O, ja cię kręcę. Coś czuję, że tu jest taki labirynt. Jest. Mamy już cztery, dobra, bo robi się dobrze. Tylko że niestety, ale właśnie do mnie dociera, że te labirynty są coraz większe. Tu są jakieś deski i potrzebuję młotka, żeby to rozwalić. Dobra. O, o, coś biega, coś biega. Nie, no to ta stopa, fuj. A ty co uciekasz? O, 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 wyjdź, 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 wyjdź. O, o, chodź tu, bekon, chodź tu, bekon, chodź tu, bekon. Chodź tu szybciej! Dawaj, dawaj! Nie bój się, bekon. Pa! <laughs> Coś pięknego. O, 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 o. A ja gluta widzę kolejnego, już mamy pięć. Dobra, zaraz koniec. Ja się ciebie nie boję. Ale zapach piękny, ale piękny. Nie, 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 nie. Żartowałem, żartowałem.
O, a ty, gościu, co ty tu robisz? Nie, no tu jest jeszcze nos, serio? Ale to jest obleśne. Dobra, jest dobrze, bo mamy już pięć na czternaście, czyli jeszcze tylko... O nie, to śmierdząca gira mnie goni znowu. Tu jest tak ciężko uciec. Na szczęście mam speed boosta, bo poprzechodziłem już inne poprzednie gry. Ale jaja, jeszcze podwójna szybkość. Dobra, biorę to, biorę to, biorę to. I co? Ło, nogi mi się palą. Ale coś ja nie, ja, mi się nie wydaje, że ja dwa razy szybciej biegam. Chociaż może. <gasps> Ale teraz jest kosmos. Dobra, to tak, tutaj potrzebujemy młota, bo bez młota nie robota. Gdzie jest ktoś, żeby kogoś walnąć? Niech się wywróci, niech glut go wciągnie. Chodźcie tu, ludzie. O, jest kolejny glut, dziękuję bardzo. I dwójka jest różowa. Dwójka jest różowa, widzowie, zapamiętajcie. Czerwone jest y, trzy, różowe jest dwa. Musicie to zapamiętać, bo inaczej źle wpiszemy kod i co będzie? A tam pewnie jest glut ukryty. Na pewno w jakimś garażu jest ukryty glut. Dobra, biegniemy szybciutko. Patrzcie na to, normalnie nogi mi się palą. Ja nie wiem już, gdzie ja jestem, ja już się tu pogubiłem. O, o, coś mi tu kichnęło. Tu jest jakaś wielka dziura, ja chcę do dziury, ja chcę do dziury. Nie, ja nie chcę do dziury jednak, bo to... O, czyli ja jestem przy safe zone. A, śmierdzi gira, fuj! No i super, tu śmierdząca noga. O, chodź tu, gościu! Chodź tu, chodź tu, bekon! Szybko, nie uciekaj mi! Muszę cię walnąć! Ja cię kręcę, zara umrę, zara umrę, zara umrę, zara umrę, zara umrę, zara umrę. Aaaa, no nie! I wszystko od nowa! Ale spokojnie, widzowie, ja tu tak szybko biegałem, że odrobiłem do szóstego i to przez ciebie! Masz ty, dziadygo jeden! Ale jak ja szybko biegam. O! Kolej... Co ja tak szybko teraz? Co tu się stało? Teraz dopiero mam... Jedynka jest niebieska. Ja cię kręcę! Co się dzieje? Ale dobrze, że zginąłem. Ja... <laughs> Co tu się dzieje teraz? Teraz to ja dopiero szybko biegam. Ja cię... Nie, no nie wierzę, co się teraz stało. Ja się nie spodziewałem takiej szybkości. Co jest? Nie, no przecież ja gram jakbym, nie wiem. O, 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 o. Widzowie, mam nadzieję, że pamiętacie. Tylko jedynki nie mamy, ale z jedynką będziemy eksperymentować. Trójka była czerwona, dwójka, o nie, o nie, nos! Odejdź nosie, odejdź nosie. Patrzcie, jak ja szybko od niego uciekam. Ja cię kręcę. Dobra, ten nos sobie już chyba poszedł i patrzcie, co się dzieje. Jaka prędkość. Dobra, dwójka była różowa, dobrze pamiętacie, widzowie. I to... Ja, ile tego jest? Aż trzy... Ja cię kręcę, trzy gluty. Patrzcie na to, przecież to zaraz koniec, zaraz wychodzimy stąd. Mam dziewięć glutów na czternaście. Nie, to trzeba szybko pozamykać. Pozamykać to, żeby inni nie wiedzieli, jakie tu kolorki były. O! I tak, niech tu nikt nie wchodzi, niech tu w ogóle nikt nie wchodzi. To są moje trzy gluty, moje trzy gluty. O, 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 a coś tam było.
O, o, coś... O nie, odejdź! Ale <laughs> ja, jak ja szybko biegam, przecież to jest niesamowite. Kolejny glut, już dziesiąty, dziesięć na czternaście. O, i tu mamy jakąś kłódkę fioletową. O nie! Co za robuxy, co za robuxy. To znowu przez ciebie, dziadygo jeden. Ja chcę znaleźć normalne klucze, a nie wytrychami tu otwierać. Tak się nie robi, tak się nie robi. Szybko, gdzie... Ale ja chcę wyłączyć to szybkie bieganie. <laughs> Ja teraz tak szybko biegam, że to się w głowie nie mieści. Jest klucz! Dawaj klucz, dawaj klucz. Dobra, mam klucz pomarańczowy! O, o, nie wyjdę stąd, nie wyjdę stąd, nie wyjdę stąd, zaraz się uduszę, zaraz się uduszę. Jest! Dobra, patrzcie, udało mi się w ostatniej sekundzie uciec. Tu normalnie mam... O, mogę uderzyć, chodź tu, chodź tu, chodź tu. <laughs> Jest, dostała. Idziemy szukać pomarańczowej kłódki, panie i panowie. O nie, Gira mnie goni, śmierdząca zos- Ale ona też jest szybka. O, tu jeszcze nie byłem. Dawaj, glut. Nie! Zostaw mnie. Kolejny glut. Nie, ślepa uliczka. Nie, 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 nie. Jest, wziąłem oddech, wziąłem oddech. I teraz tak, uwaga. Nie, nie można tego otworzyć. Tu jest kolejny glut. Szybko, potrzebuję kolejnego gluta. Mam już dwanaście na czternaście. Jak to się stało, że ja w ogóle tak dużo i tak szybko mam? Ja cię kręcę, teraz to na pewno wszystko jest poukrywane w tych innych pokojach. Musimy jak najszybciej znaleźć pomarańczową kłódkę, a tu jest tyle ślepych zaułków. Jest, znalazłem, dobra, przy kuchni. Przy kuchni jest pomarańczowy, siemano. O, co to jest? Ale jaja. Jakiś labirynt. Jestem w jakimś... O, to jest obby. Ja cię kręcę jeszcze... Nie, bo ja za szybko biegam. Nie! Co tu się dzieje? Zobaczcie, nie. Ja za... naprawdę... Nie, no o co tu chodzi? To było oszustwo jakieś. To teraz tu chyba trzeba... A, dobra, jasne, jak ja mam to niby zrobić? Ja za szybko biegam! Ratunku, ja nie chcę już tak szybko biegać. Ale coś tu znalazłem. Jest młot, dobra. Pamiętacie, jak mówiłem, że bez młota nie robota? To już teraz musimy rozwalić te deski tym młotem. Szybko idziemy tutaj przez białe drzwi i uwaga, musimy znaleźć teraz te deski, a ja nie pamiętam, gdzie to było. A, jest, znalazłem! Dobra, tylko mnie tu teraz goni Gira, śmierdzi. Przestań śmierdzieć, nogo jedna. O, szybko, rozwalamy młotem, rozwalamy młotem, jest! Teraz mogę podnieść jakąś deskę, dobrze. Mam deskę, mam deskę. Dobra, tylko do czego mi to teraz jest potrzebna deska? Halo? Gdzie ja mam ją wsadzić? Mam pomarańczowy klucz, w którym już byłem, i deskę. No dobra, musimy szybko odnaleźć, gdzie, co z tym zrobić. Nie mam bladego pojęcia. Wydaje mi się, że powinienem znaleźć kolejne klucze, ale gdzie są te klucze, nie mam pojęcia. Coś mi się wydaje, że szybko stąd nie wyjdę. A już miałem dwanaście glutów. Ale jaja, zaraz, czy ja mam jeszcze raz otworzyć w ogóle? Nie, nie, nie. Teraz tutaj biega ten nos. Szybko, ja chcę otworzyć to tak. Ale jaja, jeszcze raz musiałem to otworzyć? Nie, coś czuję, że nie powinno mnie tu teraz być. No nie, tu jest po prostu ten młotek. Ale jaja, tu jest jeszcze jest jedno miejsce, w którym nie byłem. Kibel, patrzcie! I jest trzynasty glut. O, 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 o. Nie, to niemożliwe, że on może tu wejść. No nie! Co za oszustwo, halo! Odejdź ode mnie! Odejdź ode mnie!
O, a w kiblu jest drabina, tak! Dobra, uwaga, uwaga, teraz to, deseczka, o! I mam czternaście glutów, udało się! Gdzie jest wyjście teraz, ja się pytam, gdzie jest wyjście, wypuśćcie mnie. Mam fioletowy klucz, fioletowy klucz do fioletowej kłódki, szybko! Gdzie jest fioletowa kłódka? Muszę ją jak najszybciej znaleźć, zanim ten glut mnie wciągnie i ta śmierdząca stopa mnie zasmrodzi na śmierć. O, właśnie zaczyna mi smrodzić. No i super, teraz będę znowu pięćset lat szukał kłódki fioletowej, no. Matko jedyna, tyle zakrętów, to taki labirynt. Nie mam pojęcia, gdzie jest ta kłódka, naprawdę. To jest różowy przycisk, okej. Wydaje mi się, że jestem gdzieś blisko, ale może mi się tylko wydawać. O, widzicie? Żółta kłódka, super. Żółta jest, a ja chcę drugą, fioletową chcę, no. Nie chcę żółtej. O nie, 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 wielka śmierdząca stopa, odsuń się. No gdzie jest tak... O! Wyjście, ale potrzebujemy gaśnicy, żeby stąd wyjść. Widzicie to? Dobra, szybko. Na pewno jest gaśnica w którymś pokoju. Albo w żółtym, albo w fioletowym. Tylko teraz pytanie, gdzie jest fioletowa kłódka? Jest fioletowa kłódka! O! Kartę mamy, kartę mam, dobra, jest karta, jest karta, już wiem, gdzie ona jest użyta. Dobra, żeby użyć karty, potrzebujemy znaleźć tam to pomieszczenie, w którym się używa karty. Ta taka duża ściana, co tam była. A, to było gdzieś po prawej stronie, ja teraz chyba źle idę całkowicie. Od safe zone'a w prawo, tu, na pewno tu, na pewno tu, na pewno tu, na pewno tu, tak! Keycard, dobra, elo, zo, dobrze, i co, kinolu, nie wejdziesz tutaj. No, wchodzimy teraz tu, okej, i mamy kolejne obby, widzę, do zrobienia. O, o, czemu to jest? A, takie tutaj. O nie. Serio, ja mam to przejść? Wiecie, jaką ja mam prędkość chodzenia, nie? No właśnie. Nie mam pojęcia, <laughs> jak ja mam to przeskoczyć. O, ja cię kręcę, to jest tyle schodków. To nie jest takie proste, ja naprawdę mam takiego speeda. Ja wiem, o, może tak, na kucaka. O, na kucaka łatwiej. Tutaj przynajmniej nie mam takiego speeda. Jest, udało się, dobra. Tu czternaście na czternaście, mam to, patrzcie. Żółty, żółty klucz. Ja cię kręcę, mam żółty klucz, szybko, trzeba znaleźć teraz żółtą kłódkę. Żółta <laughs> kłódka była chyba gdzieś po lewej stronie. Jedziemy, szukamy. Szybko, musimy znaleźć żółtą kłódkę jak najszybciej. Chyba jestem blisko, bo tutaj był ten różowy punkcik i tutaj zaraz też pamiętam, jak narzekałem, że zaraz obok jest kłódka. Tylko nie ta, co chciałem, bo wtedy chciałem fioletową, więc teraz pewnie gdzieś tu blisko jest żółta. Jest żółta, oczywiście, że jest. Dzień dobry. Mamy gaśnicę, tak. Dobra, uwaga widzowie, mamy gaśnicę. Teraz trzeba zgasić tamten pożar. Tylko gdzie jest ten pożar, bo ja już nie pamiętam. No i znowu będzie godzina szukania, super. Ale ja, ja znalazłem, mam, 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 dobra. Tak jest! O, policja, tu jest policja, dobra, dzień dobry. Jest! Uratowali mnie, proszę mnie stąd szybko wypuścić. O, tak, już, już to ja Cebulsonn, tak. Patrzcie, zabudowują to. Ale było blisko.
Dziękuję wam, dziękuję, że mnie uratowaliście. Co? Zatrzymać kogo? Mnie? Jak to mnie? Jestem radioaktywny i chcecie mnie za to zatrzymać? Nie, no co wy? Tam jest więcej kosmitów niż tam się wydaje i nie mogą ufać już nikomu. I mnie zamknęli! No nie!